Siema! Miatko, z tej strony oczywiście Flarekk KS się oceniamy 21 piosenek Damianowskiego. No dobra. Więc co? Moje filmy na razie widzicie, że jest daily, ale później po skończeniu daily będą w poniedziałki. No dobra. Jestem Piperką. Pierwsza piosenka. O Jezu, to jest parodia z Dziędziary.
Lata balonem, widzi cały świat. Lecę od rana. Ona króluje, taki mamut. Królowa dama, jestem Piperka. Lata balonem, widzi cały świat. Ona się
Takie rymy dosłownie, nie wiem.
zna nas elegancji swej.
Dobra, dalej. Lato na zadymie, okej.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Gdy włącza się do akcji, wezmę teraz sobie szelkę albo i
Nie. Poko, poko, poko.
jest. Poko, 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 best. Nas nawala
Ej, to jest chyba najlepsze na razie.
ultem, bo mocny jest. Poko, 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 best. On najlepszy jest. A jego główny atak.
No dobra, dalej. Zostań moją szelką.
Złocistą koronę.
No bo patrz, patrz, to jest Shelly, idealna ta tancerka. Patrz, patrz, to jest Shelly, wali.
To sama tancerka.
Hop, hop, to ona, hop, hop, to Szelka, hop, hop, ona jest, hop, hop, tak mocna, hop, hop, to ona, hop.
Dobra, dalej. Panda Gaming 2.
Dużo czasu wbija mastera na trybie rankingowym od zera.
Dobra, dalej, Mielona.
Tylko ją namoczyć, wlać mleko i przyprawić. Mielone. Tam kilka na rację, jest dobre.
Dobra, dalej, idziemy do zoo!
Zo, idziemy do zo, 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 idziemy do zo, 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 idziemy do zo.
Weź tego.
Kil, kil, kil. Idziemy do zo, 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 idziemy.
Ja znikam. Flarek Wit Damianowski. Zbuntowany Miko idzie do zoo. <laughs> Albo zbuntowany Miko w zoo. Ej, ale to by było mocne. Musimy to załatwić. <laughs> Dobra, dalej, jesteśmy Edgary. Nie, ale serio, jeżeli chcecie, to napiszcie w komentarzu, że chcecie Flarek Fit Damianowski.
Pa, pa, ci,
Dobra, jesteśmy Edgary.
pa, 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 pa. Ikiem bumba la la zium. A gdy Edgar nadchodzi, tam nadchodzi. Idziemy w nasze szelki, nasze szelki, a na
Ja.
Jezu, dobra, Kici Kici Miał. O. Ja to słucham, to jest chyba najlepsze.
Ma piękne uszka i bardzo duże oczka. Przyciąga swoich, nawalając atakiem swoją zabawką, kulkami pełen przędzy. O ja cię! Kici kici miał, kitem będę grał, będę brał, nawalał. To jest kici szał, kici kici miał. Kitem będę grał, będę brał, nawalał. To jest kici szał, o!
No, to jest najlepsze, dobra. Dziś mam 18, kolejna piosenka.
Naskę.
Rok temu, no dobra.
Dzisiaj mam osiemnastkę, dzisiaj mam osiemnastkę. Tak jak mam osiem, że tak szybko wpadnie. To jest czas, żeby dziś powiedzieć, dzisiaj mam już osiem.
Dobra, dalej. Solo. O! No to będę cały czas słuchał, nie? Co to było? Ja pierdzielę.
Bejba, dziś gram w Brawl Starsa. Do niego wracam.
Nie no, takie rymy.
Po rocznej przerwie znów nawalam.
Ale takie rymy. No wiadomo, też nie mam lepszych, ale...
Bo ja
Ale takie wyświetlenia z takimi rymami.
serio muszę, bo ja nie wytrzymię, nie grając w ogóle w tą gierkę. Niedługo wyzywam jakby ich ula ich wszystkie szkoły Edgar, będzie świetnie. Chłopie zła love brawla, brawla. Wbijam sobie puszki tam, tam, tam.
Nie no, najlepsze to raczej takie skić kici miał, dobra. Panda, Arab Gaming.
Przy 40 stopniach wygląda.
Nie. To jest na story, o kurde, to będzie takie mocne.
Odkryj swoją wewnętrzną
To jest na story, ja się tego boję trochę, nie? To jest na story. Dobra. Czas to zobaczyć, boję się tego.
Tori, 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 tori. Mowa o Tori Morim, on to jest dobry ziom. To czy zabawa, on gra tylko w gry. Dużo gra Brawla.
<laughs> Jest komentarz też od Toriego.
Czasami Stumble, Stumble Guysa, on gra tylko nas nagrywa na YouTube.
Dobra, dalej. Stumble Guys. Było, czy nie było? Chyba nie było jeszcze. Ja to słuchałem, to jest chyba najlepsze. To albo Kici Kici Miał.
Stumble Guys, Stumble Guys, Stumble, Stumble, Stumble Guys. Gram se właśnie w Stumble Guys.
Nie no, to chyba najlepsze. Dobra, dalej Kici Kici Miał, godzina, tutaj też godzina i dalej. Moe, boję się tego.
M, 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 O, I, ja jestem Moi, każdy się boi. M, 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 O, I, lecę po I, na nikt nie zabroni. M, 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 O, I, aha, M, M, O, I, aha, M, M, O, I, M, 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 O, I, yo, M, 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 O, I, aha, M, M, O, I, aha, M, M, O, I, M, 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 O, I, yo.
Ja nie mogę.
Ja jestem myszem i trzymam truciznę, lepiej
Ja nie mogę, dobra, dalej, idziemy do... Już było. Ale jest teledysk, dobra.
na customach zawsze robi kill, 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 kill. Idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo, zoo, zoo,
No serio, Flarekk feat Damianowski. No, no. Może, może. Flarekk feat Damianowski, może to się kiedyś stanie, nie wiem.
idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo, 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 zoo.
Ja nie mogę.
Jest mitycznym zadymiarzem, hi, hi, hi. Jest mitycznym zadymiarzem, hi, hi.
<laughs> Ja nie mogę, dobra. Dzisiaj kończę 19 lat.
Dzisiaj kończę 19 lat. Ostatni rok, by młodość celebrować. Dzisiaj kończę 19 lat. Życie dorosłego. Widzę też Dubaj.
Dobra, nudne, dalej.
W sercach ogień,
Daj na Mike.
Dajna, dynamite.
To już ma 12 dni, okej.
Dynamite, dynamite. Każdy, kto mnie widzi, czuje tylko strach i złość. Dyna, dynamite, dynamite, dynamite.
O Jezu.
Ma w rękach dynamit, rzuca w graczy, ma ich dość. Dyna, dynamite, dynamite, dynamite. Wybucha wszystko.
Dobra. I ostatnia piosenka. W sercu mi graj. Kici kici miał 2. No to ta piosenka wleci w sobotę, co jest?
Czuję ten twój blask. Dałaś mi szalone chwile, wszystko jest tak piękne.
Ja nie mogę.
Piękne strzały.
Dobra, to wszystko zobaczyć, więc tak. Najbardziej mi się podoba chyba idziemy do zoo, albo Stumble Guys, albo Kici Kici Miał, ale chyba albo idziemy do zoo, albo chyba Stumble Guys. I napiszcie w komentarzu, bo mogę ocenić też piosenki na następnym razem, piosenki Toriego lub na przykład Damiana. Więc co? Ja się z wami żegnam i napiszcie, czy chcecie kolabo Damianowski feat Flarekk KK, a może to załatwimy, no. Dobra, ja się z wami żegnam i widzę się. No, widzimy się może jutro, nie wiem. Na razie, aluba. Cześć. No i napiszcie, jaka jest waszym zdaniem najlepsza piosenka Damianowskiego.